Zapraszamy na odcinek serii Edukacja bez cenzury, formatu stworzonego przez Best Brain.
Gdzie prowadzącymi są Bartłomiej i Tobiasz Boral, twórcy autorskich zajęć dodatkowych dla dzieci, rozwijających takie kompetencje jak pamięć, koncentracja uwagi czy efektywna nauka. To jest y, formuła efektywnej nauki, którą stworzyliśmy y, wraz z rozwojem naszej metodyki Best Brain, kursów, kursu rozwoju koncentracji uwagi, pamięci.
Bo mózg nie uczy się jednostkowo, tylko całościowo, więc macie jakby cały obraz, to jest całe doświadczenie kota, które w waszej głowie się pojawiło.
Mózg wyrzuca nam najpierw obraz. Nie wyrzuca nam najpierw yy, słowa, bo słowo jest czymś wtórnym.
Jeżeli chcesz zapamiętać datę, to weź sobie włosy do góry, ucho w lewo i nogę do góry i, i zapamiętuj.
Na przykład to mózg jest inteligentnym leniem i on będzie nam wmawiał, daj spokój, ty to już wiesz. Czytasz drugi raz, to to już wiesz. Albo będzie myślał, ojejku, jakie to nudne, przecież dwa razy to już mi pokazujesz, po co czytam dwa razy to samo.
Mamy powtarzać, ale aktywnie, czyli to jest bardzo duża różnica. To mózg zamiast zwiększać ilość zapamiętanej informacji, więcej szczegółów, to nadpisywał błędne wyobrażenie na ten temat, czyli mózg się lubi mylić. Czy, czy lubisz się mylić? Lubisz mieć rację, czy lubisz nie mieć racji? Twój mózg lubi mieć rację, więc jak się pomylisz, to on się czuje y, zawstydzony, więc od razu będzie szukał informacji, jak się poprawi, żeby już nigdy się nie być zawstydzonym. Więc nie można wymagać od dziecka stałej koncentracji uwagi, tylko to, żeby jak najszybciej wracało do stanu koncentracji uwagi.
Ja myślę,